Cześć, to jest Spam, jedyny program w internecie, w którym antykościelne myślenie prowadzącego pojawia się równie często jak polskie napisy do House of Cards na Netflixie. Zapraszam. W dzisiejszym odcinku zadziwi nas racjonalność argumentacji na temat kropka p l. Poznamy polemikę Wyborczej z arcybiskupem Jędraszewskim oraz Polityki wykładnię słów papieża. Zapraszam. Mamy w Polsce sporo poważnych mediów. Na temat kropka p l już dawno oddało walkowerem wyścig o to miano, ale z wyścigu o miano delikatnie powiedzmy najdziwniejszego medium w historii internetu nie rezygnuje tak łatwo. Weźmy na ten przykład ubiegły tydzień, w którym poważną publicystyczną rozkminą stał się tak zwany pasek świętego Dominika i pytanie, czy jest to godny zastępca in vitro. Zapłodnienie metodą paska świętego Dominika. Godne zastępstwo in vitro? Nie, to nie jest nowy program prokreacyjny Ministerstwa Zdrowia. Produkt oferują mniszki Zakonu Kaznodziejskiego z Krakowa. Pasek jest określeniem nieco na wyrost, bo tak naprawdę chodzi o tasiemkę. Czyli innymi słowy, pytanie, czy jest to godne następstwo in vitro, mogłoby równie dobrze brzmieć, czy kluski mogą być kwadratowe, bo byłoby to tak samo ściśle związane z tematem. Nie zgadza się tu również pasek, wszak to tylko tasiemka, a pasek to umowna nazwa. A i o żadnej metodzie zapłodnienia tutaj za wiele nie ma, dlatego że to jest y, tylko i aż modlitwa, a zapłodnienie odbywa się, no powiedzmy, dość standardowo. No ale na temat kropka p l robi z tego cały długaśny tekst, no bo kto bogatemu zabroni. Jednak nie ma żadnych medycznych dowodów na skuteczność paska i raczej ich nie będzie, bo to kwestia wiary, a nie wiedzy. Innymi słowy, zależność, współwystępowanie dwóch zmiennych, nie oznacza związku przyczynowo-skutkowego. Przyczyna pasek, skutek ciąża. Podobnie, wbrew słowom kapłanów różnych religii, kobiety noszące spodnie nie wywołują trzęsień ziemi, a mężczyźni kochający mężczyzn huraganów.
Brawo, Watsonie.
Czyli zaraz, na temat kropka p l dotarło już do gnozy, w której skuteczność modlitwy to kwestia wiary, a tasiemka, pasek, różaniec czy cokolwiek innego to nie jest artefakt. Postęp zachwycający, pokojowy Nobel na zachętę. Chociaż nie, za dedukcję to by było, ale ta żenada z pseudonaukowością o zależności dwóch zmiennych. W nawiasie oczywiście wyjaśnienie dla ciemnogrodu, no bo przecież może akurat jakiś wiejski proboszcz jakimś cudem ma internet, no i se wejdzie w to, no nie? No i je weźmie i nie zrozumie. Ale nie, my jesteśmy poważnym medium, to medium jest poważne i mamy swoją misję. Głupek, nie głupek, proboszcz, nie proboszcz, ale to mu wyjaśnimy, żeby się chłopina trochę dokształcił, coś mu się od życia należy, no nie? Pasek i modlitwa mogą pełnić funkcję placebo w przypadku niepłodności idiopatycznej, czyli niewyjaśnionego pochodzenia. To znaczy, mimo prawidłowych wyników badań diagnostycznych szacuje się ją na dziesięć do dwudziestu procent przypadków. Tyle, że jako placebo może pomóc cokolwiek, amulet, pasek czy kasztan w kieszeni. W cokolwiek się wierzy. Uwaga, bo coraz głębiej wchodzimy na bardzo racjonalny grunt. Na temat kropka p l spróbuję się zmierzyć z rzeczywistością i racjonalnością cudów.
W sumie to moglibyśmy się mierzyć na ilość świadectw o pomocy wypływającej z różańca i z kasztana z kieszeni, ale w sumie to po co? Gdyby tak było, to równie dobrze w paskową ciążę mogliby zajść mężczyźni, a jednak to kobiety mają nosić pasek. Ale i tu jest dodatkowe obostrzenie. Mają to być kobiety po ślubie, w domyśle rzymskokatolickim. Ewidentnie działanie paska jest uzależnione od stanu cywilnego i orientacji seksualnej kobiety. To może ja wyjaśnię. Póki co biologia i ewolucja mają taki kaprys, żeby rodziły tylko kobiety. Wobec tego w paskową ciążę, w tak zwaną paskową ciążę zajść może również tylko kobieta. Ja wiem, że to jest katolicki ciemnogród, utrapienie, ucisk i prześladowanie, głód i nagość, niebezpieczeństwo i miecz, ale sorry, taki mamy klimat. Podobnie w zakresie orientacji seksualnej. No sorry, ale homoseksualne kobiety mogą mieć pewien problem z poradzeniem sobie w dwójkę ze spłodzeniem potomstwa. Tam się jednak jakiś facet w jakiejś tam formie by przydał. Być może dlatego działanie paska jest od tego uzależnione, no ale co ja komu tłumaczę, w końcu mamy do czynienia z racjonalnym dziennikarstwem. piątego marca na mszy świętej za ojczyznę arcybiskup Jędraszewski ośmielił się skrytykować Adama Michnika. Naiwnością byłoby wierzyć, że Gazeta Wyborcza nie stanie w obronie autorytetu, podobnie jak naiwnością byłoby wierzyć, że odczyta kazanie prawidłowo i przekaże je czytelnikowi bez zniekształceń. W każdym razie hierarcha opowiadał o niszczycielskiej sile nienawiści w dyskursie publicznym. Skąd nienawiść? Zrodził ją demontaż fundamentalnych wartości, konstatuje hierarcha. Przywołuje wypowiedź jednego z twórców i uczestników Okrągłego Stołu, który po upadku komunizmu dopatrzył się zagrożeń dla Polski w totalitaryzmach religijnym, moralnym i nacjonalistycznym. Jędraszewski nie podaje źródła, ale chodzi mu zapewne o tekst Adama Michnika Trzy fundamentalizmy, opublikowany w dziewięćdziesiątym pierwszym roku w Krytyce. Streszczając myśl autora, duchowny określa go mianem ten człowiek. Mniejsza o analizę myśli michnikowskiej, bo od tego są inni eksperci, ale yy, zatrzymajmy się chwilę na etapie bulwersu nad określeniem ten człowiek. Zastanówmy się, jakie są alternatywy.
Uwaga, pytanie retoryczne.
Czy lepiej brzmiałoby sformułowanie Adam Michnik coś tam, coś tam, czy jednak takie anonimowe ten człowiek byłoby lepsze, żeby się nad nikim nie pastwić bezpośrednio z ambony? I co w wypadku użycia nazwiska pisałaby Wyborcza? To wtedy kazanie nie byłoby gorszące, tak? Dostojnik dopuszcza tylko jeden pomysł na urządzenie świata. Właśnie taką postawę Michnik definiuje jako fundamentalizm. Jeśli rzeczywiście tak jest i Adam Michnik odbiera hierarchę mówiącego o Bogu i dekalogu jako o podstawie kształtowania się narodu i państwa jako fundamentalizm, to to oznacza, że już w dziewięćdziesiątym pierwszym roku nie dało się go czytać, a nie tylko dzisiaj. Jestem jednak jakoś dziwnie przekonany, że chodziło o coś innego. Tak czy inaczej, czego się spodziewać po biskupie, że co ma mówić, że Kto albo co jest fundamentem? Prawa człowieka? Demokracja? Jest coś gorszącego i antychrześcijańskiego w tym kazaniu, rzekomym potępieniu mowy nienawiści. To kazanie, które żądli. Zawsze mnie bawią lewicowe media próbujące egzaminować Kościół z chrześcijaństwa, bo prędzej czy później to się sprowadza do sformułowania o mm, karze dyspensy albo do mylenia nie wiem, charyzmatu z charyzmatycznością. Ale to i nie dziw, że w takim wypadku biskup mówiący o Bogu gorszy i smuci. I bardzo krótko, bo czasu szkoda. Papież Franciszek powiedział coś o potrzebie laickości. W Polsce jara się tym stwierdzeniem tylko Trybuna i Polityka. W żadnym innym medium w sumie trudno znaleźć cokolwiek interesującego na ten temat. No ale to nam wystarczy. Krótko. Między słowami papież mówi, że tylko liberalna demokracja jest gwarantem pokojowego współistnienia różnych opcji politycznych, światopoglądowych, religijnych. Dlatego, jak sądzę, Franciszek broni liberalnej demokracji jako niezbędnej platformy do szukania dialogu i kompromisu. Także z tego powodu Kościół w Polsce, gdyby słuchał papieża, powinien stanąć w obronie liberalnej demokracji i państwa prawa. Z tej prostej racji, że, jak doskonale wiemy, Kościół do głoszenia swojej misji i dobrej nowiny nie potrzebuje niczego więcej prócz wolności i niezależności, a to dają mu państwo prawa i liberalna demokracja. Zatem jakby ktoś pytał, liberalna demokracja jest gwarantem wolności Kościoła i jego niezależności. No i oczywiście poszanowania odmienności. Właśnie dlatego we Francji średnio co czterdzieści osiem godzin ma miejsce profanacja jakiegoś świętego miejsca albo przedmiotu, a w takiej na ten przykład Polsce proaborcyjna manifa wywiesza sobie banery na dzwonnicach. Pokój, dobro i współistnienie. Dzięki za Twoją uwagę, to był siedemdziesiąty trzeci odcinek Spamu. Zachęcam do łapek w górę, komentarzy, subskrybowania i tak dalej, do wszelkich YouTube'owych aktywności. Widzimy się za tydzień, a teraz Vox Populi. Niech Ci się szczęści, elo.